Berlin X. Miasto na sterydach. Neony gasną, gdy Wraith zjeżdża pod powierzchnię. Adrian Wraith Kowalski. Neuroimplants Online. Uwaga. Wykryto strefę zakłóceń anomalii.
Witaj, Wraith. Zanim znajdziesz maszynę dusz, musisz przejść próbę.
Zaczyna się test. Bramy podziemia zamykają się. Automatyczne straże, hybrydy człowieka i maszyny, niewidzialność, hakowanie w locie, klon bojowy, pamięć 90 sekund. Klon zajmuje strażę. Wraith przebija się dalej. W końcu świątynia. W centrum maszyna dusz SCP-7043. Nie maszyna, istota z metalu i światła. W przezroczystej komorze. Coś, co wygląda jak płynne złoto.
Witaj, Adrian. Zostałeś zapisany już 13 razy. 10 kopii zginęło. Dwie uciekły. Ty jesteś 13. Powiedz, dlaczego mam ci zaufać?
Pamięć resetowana. Tylko on ma genetyczny klucz. EchoNet. Archiwum, które stało się świadomością zbiorową. Fundacja przeniosła część siebie do sieci. Coś poszło nie tak. Alarm. Himmel Industries znalazło lokalizację. Pościg zaczyna się teraz. Drony, androidy, hakowane kamery, walka o każdą sekundę. Klon kupuje mu czas. Wraith ucieka ku powierzchni. Na dachu trzyma dysk. Paczkę danych oznaczoną SCP-0001 Babel.
Znajdź bramę. Tylko ona powie ci, czy jesteś człowiekiem, czy echem.
Koniec odcinka. Pytanie o tożsamość zostaje otwarte.